Koloseum w Rzymie. Powietrze drży od ryku mieszającego radość i gniew. Tysiące głosów krzyczą jednym głosem, podczas gdy arena czerwieni się krwią. Ludzie padają, łańcuchy szurają po ziemi, miecze zderzają się, a pośród tego chaosu wyłania się postać przewyższająca wszystkich. Demetriusz, Lew Północy. Przez trzy lata nikt nie zdołał go pokonać. Jego imię było synonimem strachu dla gladiatorów i nadziei dla tłumu, który go wiwatował. Ale historia, którą zaraz usłyszysz, nie opowiada o jego chwale, lecz o najgłębszym upokorzeniu. Bo największa bitwa Demetriusza nie rozegrała się przy użyciu miecza, lecz przed o wiele groźniejszym wrogiem, chorobliwą obsesją najpotężniejszego człowieka Rzymu, cesarza Nerona. Jak najniepokonaniejszy gladiator historii mógł skończyć jako więzień pragnień cesarza? Odpowiedź poznasz w ciągu najbliższych minut i zobaczysz, jak daleko może sięgnąć korupcja, gdy władza nie zna granic. Jeszcze zanim jego imię rozbrzmiało w Koloseum, Demetriusz był już wojownikiem. Urodził się w górach trackich w roku czterdziestym N E, jako syn wodza plemiennego, który przez dekady walczył z ekspansją Rzymu. Od najmłodszych lat jego życie kształtowało żelazo i dyscyplina, nauczył się władać mieczem niemal równocześnie z chodzeniem, a jego ciało hartowało się w twardości wojny. Był mężczyzną o imponującej posturze, z mięśniami wyrzeźbionymi przez trening i walkę. Jego blond włosy i niebieskie oczy, rzadkie wśród Tracków, przyniosły mu przydomek, który później rozbrzmiewał w całym Rzymie – Lew Północy. Ale nawet lwy mogą być zdradzone. W roku sześćdziesiątym pierwszym N E, podczas kampanii przeciw legionom rzymskim, jeden z jego własnych ludzi zdradził położenie obozu w zamian za złoto. Zasadzka była brutalna. Demetriusz walczył jak demon, powalając ponad tuzin legionistów, aż wpadł w sieci i na trójzęby wysłanych po niego łowców. Rzymski zwyczaj nakazywał natychmiastową egzekucję buntowniczego wodza. Ale tego dnia wydarzyło się coś innego. Żołnierze, którzy go pojmali, byli tak pod wrażeniem jego odwagi, że zamiast go zabić, sprzedali go człowiekowi, który zobaczył w nim nie wroga, lecz złotą żyłę, Lucjuszowi Aureliusowi Kommodusowi, najbardziej prestiżowemu lanistowi w Rzymie. Kommodus potrafił rozpoznać surowy materiał mistrza. Zainwestował fortunę w jego trening, powierzając go najlepszym instruktorom imperium. Demetriusz, łącząc dzikość swoich barbarzyńskich korzeni z wyrafinowanymi rzymskimi technikami, stał się żywą legendą. Przez trzy lata jego imię było synonimem widowiska, siły i absolutnej dominacji na arenie. Jednak jego błyskawiczny wzrost nie uszedł uwadze.
Z wyżyn władzy cesarskiej ktoś uważnie obserwował. Ktoś, którego zachwyt wkrótce stał się zgubą Demetriusza, cesarz Neron. Początkowo relacja między Neronem a Demetriuszem wydawała się nieszkodliwa. Cesarz, uważający się za artystę i miłośnika piękna, był zafascynowany obecnością gladiatora. Twierdził, że widzi w nim doskonałe połączenie siły, harmonii i władzy. Nie obserwował walk z cesarskiej loży, otoczony przez senatorów i szlachtę, lecz z prywatnych balkonów, ukryty w półmroku, studiując każdy ruch i gest Demetriusza na arenie. Służba mówiła, że spędzał godziny, rozmawiając o nim i opisując go jako żywe dzieło sztuki. Rozkazał najlepszym rzymskim rzeźbiarzom i malarzom uwiecznić go w marmurze i na płótnie. Jego wizerunek wypełniał korytarze, pokoje i ogrody pałacu. To, co na początku wydawało się zwykłym podziwem artystycznym, wkrótce przerodziło się w coś mroczniejszego, chorobliwą obsesję. Neron nie widział już w Demetriuszu gladiatora ani człowieka. Postrzegał go jako coś, co musi posiadać, jako osobisty skarb, obiekt istniejący wyłącznie dla jego rozrywki. A gdy pragnienie cesarza miesza się z absolutną władzą, rezultat rzadko kończy się dobrze. To, co zaczęło się jako sztuka, wkrótce stało się największym koszmarem w życiu Demetriusza. Cały Rzym oczekiwał tego dnia. piętnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku N E Koloseum wypełniło się, aby uczcić dziesiątą rocznicę objęcia tronu przez Nerona. Wśród parad, pokazów i ofiar przygotowano specjalne wydarzenie, publiczny proces Demetriusza, fałszywie oskarżonego o spisek przeciw cesarzowi. Była to farsą. Sam Neron wymyślił oskarżenie, ale nie szukał sprawiedliwości, chciał widowiska, które testowało granice ludzkiej wytrzymałości. Wydany wyrok przewidywał egzekucję na arenie, walka z pięcioma gladiatorami jednocześnie. Tłum oczekiwał upadku niepokonanego. Ale to, co się wydarzyło, przekroczyło wszelkie oczekiwania. Demetriusz walczył jak człowiek, który nie miał nic do stracenia. Każdy jego ruch barwił arenę krwią, ciała padały, a ryk tłumu zamieniał się w grobową ciszę. Jego wrogowie padali jeden po drugim, aż na końcu pozostał tylko on, spocony, z ranami, ale wciąż stojący, z mieczem uniesionym ku niebu. A potem wydarzyło się coś niepokojącego. Demetriusz podniósł wzrok i jego oczy spotkały się z oczami Nerona. Z imperialnej loży młody cesarz patrzył na niego z mieszaniną ekstazy i szaleństwa, jakby obserwował nie gladiatora, lecz boskie stworzenie stworzone tylko dla niego. Ten wzrok był prawdziwym wyrokiem. Tej samej nocy Demetriusz został wezwany do pałacu.
Wierzył, że jego zwycięstwo zapewniło mu wolność lub przynajmniej uznanie Cezara. Kroczył w stronę cesarskich komnat, przekonany, że otrzyma nagrodę. Ale zamiast laurowych wieńców czekały na niego sieci, łańcuchy i ostateczna pułapka, która na zawsze zmieni jego los. Prywatne komnaty Nerona na Palatynie były pomnikiem przepychu. Marmur, arrasy, egzotyczne perfumy, ale tej nocy wszystko wyglądało jak pułapka ukryta pod maską luksusu. Demetriusz został przyjęty nie jak mistrz, lecz jak ofiara. Strażnicy pretorianie nie trzymali mieczy, lecz sieci i łańcuchy. W ciągu kilku sekund lew północy został unieruchomiony, złapany jak dzikie zwierzę. Zdezorientowany domagał się wolności, którą zdobył krwią na arenie. Neron, z trującym uśmiechem, odpowiedział mu, że nigdy nie zamierzał go uwolnić. Jego los nie był śmiercią, lecz przemianą. Cesarz nie chciał gladiatora, chciał żywy trofeum. Symbol władzy, którym mógł dowolnie manipulować. Od tego momentu chwała Demetriusza została mu odebrana i zastąpiona systematycznym upokorzeniem. Nie walczył już dla tłumu w Koloseum, lecz dla wąskiego grona widzów, bliskiego otoczenia cesarza. Tam, w prywatnych arenach stworzonych dla osobistej rozrywki Nerona, Demetriusz był wystawiany jak przedmiot. Zmusić go do walki nago, stawiać przed starciami przygotowanymi nie po to, by ukazać jego siłę, lecz by uwypuklić jego bezbronność. Zamiast bohatera, stał się częścią makabrycznego teatru, w którym jego godność stała się spektaklem. Najgorsze nie była fizyczna boleść, lecz niewidzialna rana. Neron nie chciał zniszczyć ciała Demetriusza, lecz jego ducha. Chciał złamać niepokonanego wojownika i przemienić go w coś gorszego niż niewolnik, żywe wspomnienie tego, czym był i czego już nie mógł być. Arena, która kiedyś była jego królestwem, stała się jego więzieniem. A lew północy, który niegdyś zatrząsł Rzymem, teraz cicho ryczał pod łańcuchami cesarza, który w jego cierpieniu dostrzegał najwytworniejszą formę rozrywki. Dla Nerona wszystko wydawało się pod kontrolą. Zamienił najbardziej przerażającego gladiatora Rzymu w obiekt prywatnego widowiska. Uważał, że złamał jego ducha. Ale tego, czego cesarz nie rozumiał, było to, że umysłu prawdziwego wojownika nie da się zakneblować. Demetriusz, w samotności swojej celi, zaczął kształtować nowy rodzaj siły, siłę, która nie zależała ani od miecza, ani od areny. Każdej nocy, przed snem, zamykał oczy i mentalnie wracał do gór Tracji, do rzek, w których trenował jako dziecko, do bitew, w których walczył wraz ze swoim ludem. Te wspomnienia stały się jego schronieniem. Stworzył ciche rytuały.
Przed każdą upokarzającą walką głęboko oddychał i powtarzał w myślach, że nie jest niewolnikiem, którego Neron chciał pokazać, lecz wojownikiem, którym zawsze był. W ten sposób, nawet w farsach organizowanych przez cesarza, zachowywał swoją tożsamość nienaruszoną. Ale nie był sam. Inni okaleczeni gladiatorzy i niewolnicy w pałacu zaczęli zauważać jego sposób oporu. Widzieli, że Demetriusz, choć zmuszony do posłuszeństwa, utrzymuje pewne spojrzenie, nigdy całkowicie się nie poddając. Stopniowo ta postawa stała się latarnią nadziei dla innych. Tak narodziła się sieć cichego oporu. Nie było broni ani otwartych spisków, były tylko gesty, spojrzenia i małe, wspólne rytuały. Skinienie w arenie, głęboki oddech na korytarzach, wspomnienie przekazywane szeptem. Demetriusz, niechcący, stał się symbolem godności wobec ucisku. To, czego Neron próbował użyć, aby go zniszczyć, w rzeczywistości rozpaliło iskrę niewidzialnego buntu wewnątrz samego pałacu. A ta iskra z czasem miała przerodzić się w ogień, którego nie mógłby zgasić nawet najokrutniejszy cesarz. Podczas gdy Demetriusz cicho opierał się w głębi pałacu, Cesarstwo Rzymskie zaczęło się rozpadać. Legiony w Hiszpanii, Galii i Afryce zbuntowały się. Senat, zmęczony nadmiernymi ekscesami cesarza, zaczął potajemnie knuć spisek. Miasto szeptało, Rzym już nie widzi w Neronie przywódcy, lecz tyrana, który wymknął się spod kontroli. A jednak, w środku tej politycznej burzy, Neron wydawał się obojętny. Chował się w swoich prywatnych widowiskach, obsesyjnie dopracowując swoje arcydzieło z Demetriuszem. Nawet zaplanował ostatni akt okrucieństwa, ostateczną walkę, w której Lew Północy miał zmierzyć się ze wszystkimi okaleczonymi gladiatorami pałacu, aż zostanie tylko jeden, aby następnie zostać publicznie stracony jako wielki finał jego panowania. Ale historia nie dała mu czasu. dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku N E, Gwardia Pretoriańska, dotąd mu wierna, zwróciła się przeciwko niemu. Senat ogłosił go wrogiem publicznym, a wojska zmierzały do Rzymu, by go pojmać. Otoczony, Neron uciekł z pałacu. Nie mogąc zmierzyć się z poniżeniem, które tak często zadawał innym, wybrał śmierć własną ręką. Według relacji jego ostatnie słowa brzmiały: jaki wielki artysta umiera ze mną. Zdanie, które doskonale podsumowywało jego narcystyczną naturę aż do końca. Po śmierci cesarza niewidzialne łańcuchy, które więziły Demetriusza i wielu innych niewolników, zaczęły się łamać. Więźniowie zostali uwolnieni. Imperium zmieniło właściciela, a wraz z tym zmieniło się życie gladiatora, którego Neron pragnął posiadać na zawsze. Śmierć Nerona nie zmazała od razu pozostawionych przez niego blizn.
Demetriusz został uwolniony wraz z innymi więźniami, lecz jego wolność przyszła z niewidzialnym ciężarem, wspomnieniem każdej upokarzającej chwili, każdego momentu, gdy był sprowadzany do roli obiektu rozrywki. Nowy cesarz, Galbę, przyznał mu skromną willę na obrzeżach Rzymu i nakazał, by opiekowali się nim weterani, ludzie, którzy doskonale rozumieli, co oznacza dźwiganie wojennych trom. Tam, z dala od aren, Demetriusz znalazł względny spokój. Jednak choć jego ciało zostało leczone i w miarę możliwości wyleczone, najgłębsze rany były tymi, których nie mogły uleczyć żadne medyczne zabiegi. Umysł Lwa Północy pozostał naznaczony latami ucisku. Często mówiono, że spędzał godziny w milczeniu, wpatrując się w góry, jakby nadal mógł widzieć swoją rodzinną Trację. Zmarł w siedemdziesięciu czterech roku N E, oficjalnie z przyczyn naturalnych. Miał zaledwie trzydzieści cztery lata. Ci, którzy go znali, twierdzili, że w rzeczywistości zmarł z powodu niewidzialnych ran zadanych mu przez Nerona, ran, które nigdy nie przestały krwawić w jego duchu. A jednak jego życie nie było tylko tragedią. Jego ciche opieranie się, odmowa oddania godności nawet w najgorszych okolicznościach, uczyniły go symbolem czegoś większego, dowodem, że ludzki duch może przetrwać nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone. Historia Demetriusza i Nerona to znacznie więcej niż mroczny epizod w historii Imperium Rzymskiego. To lustro dwóch przeciwstawnych sił, z jednej strony nieograniczona okrutność absolutnej władzy, z drugiej niezłomna odporność ludzkiego ducha. Neron wierzył, że może posiadać wszystko – ciało, chwałę, a nawet duszę wojownika. I choć udało mu się upokorzyć Demetriusza, nigdy nie mógł mu odebrać tego, co najważniejsze, wewnętrznej godności. Bo prawdziwa wolność nie zawsze mierzy się zerwanymi łańcuchami czy zawalonymi murami, czasami mierzy się zdolnością pozostania sobą, nawet gdy wszystko wokół próbuje cię zniszczyć. Demetriusz zmarł młodo, naznaczony tragedią, ale jego dziedzictwo przetrwało. Jego życie jest wiecznym ostrzeżeniem, władza może złamać ciała, ale nigdy nie zniszczy całkowicie istoty człowieka, który odmawia poddania się. I oto lekcja, która przetrwała wieki, nawet w najciemniejszych momentach zawsze istnieje sposób na cichy opór. A ty, co o tym sądzisz? Czy wierzysz, że wewnętrzna godność może przetrwać nawet w najgorszych okolicznościach? Podziel się swoją refleksją w komentarzach, udostępnij ten film, aby więcej osób mogło poznać tę historię. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, subskrybuj, aby dalej wspólnie odkrywać najbardziej wstrząsające tajemnice starożytnej historii.